Tu będzie pani odczuwała taki ból. Mhm. Naciąganie, rozciąganie nerwu. Dzięki umiejętnościom naszej pani menedżer, która wypełniła wniosek aplikacyjny i była na negocjacjach z Urzędem Pracy oraz dzięki możliwościom, jakie Urząd Pracy daje, pani Natalia dostała możliwość odbycia u nas stażu. Dla naszej firmy jest to duży plus, ponieważ dzięki temu, że mamy panią stażystkę, mamy możliwość rozwoju firmy.
Panuje tutaj bardzo fajna atmosfera, są mili ludzie, terapeuci bardzo fajni, pan Grzegorz, pan Mateusz, którzy mają zrobionych wiele kursów, co jest dla mnie jakby wzorcem, którym będę się kierowała w przyszłości, ponieważ dalej się uczę, jestem na pierwszym roku fizjoterapii aktualnie.
Pani Natalia jako nasza stażystka jest osobą bardzo kompetentną, lubi pracować z pacjentami, jest chłonna wiedzy, bardzo szybko pojmuje nowe rzeczy, które jej przekazujemy. Myślę, że w przyszłości na pewno będzie wspaniały fizjoterapeuta z niej i pomoże wielu ludziom.
Proszę luźno położyć nogę, dobra? I teraz proszę, teraz proszę zobaczyć, wygodnie jest, czy jeszcze mogę pani jeszcze troszkę do góry podciągnąć? Dobra. I proszę ćwiczyć. Urząd Pracy finansuje staż, staż pięciomiesięczny staż, staż pani Natalii. Więc dla nas jest to pomoc bezpłatna.
Wspaniale jest pracować z ludźmi, którzy są bardzo dobrze wyszkoleni. Na przykład pan Mateusz teraz będzie bronił pracy doktorskiej. Cały czas robią jakieś kursy.
W tym, w tym ruchu jest lepiej? Lepiej. I proszę prostować palce. Mhm.
Proszę. Zapraszam panią Jolantę Smulską. Panią dyrektor Annę Prokop-Staszewską, panią dyrektor Szpitala Jana Pawła drugiego do odebrania certyfikatu, czegoś, co stanowi materialny wyraz naszego uznania, naszych nadziei związanych z pani zakładem pracy.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Mam nadzieję, że co prawda teraz jest źle, bo będziemy musieli, proszę Państwa, yy, niestety zwolnić dietetyczki. W przyszłym roku, jak Państwo widzicie, budowle idą do góry i mamy nadzieję, że zostaną wybudowane czerwiec dwa tysiące dwunastego i wtedy będziemy mieli dużo miejsc do zatrudnienia.
Dzisiejsze spotkanie miało na celu podsumowanie dotychczasowej współpracy pracodawców z Urzędem Pracy Powiatu Krakowskiego oraz omówienie aktualnej sytuacji na rynku pracy. Mając na względzie obecną sytuację finansową, w roku dwa tysiące jedenastym działania Urzędu Pracy Powiatu Krakowskiego będą ukierunkowane na niesubsydiowane pośrednictwo pracy oraz usługi poradnictwa zawodowego.
Grupą priorytetową, którą na ten rok przewidzieliśmy, to osoby w wieku do dwudziestego czwartego roku życia, osoby powyżej pięćdziesiątego roku życia, osoby długotrwale bezrobotne oraz osoby niepełnosprawne.
Zapraszam panią Irenę Cieślak.
W maju tego roku otrzymałam telefon z Urzędu Pracy z zaproszeniem, aby złożyć jeszcze dodatkowe dokumenty. I od pierwszego czerwca mamy stażystkę.
Z wykształcenia jestem technologiem żywności. Niestety w ostatnim czasie w Krakowie takie fi- firmy, które produkują żywność, wyprowadziły się z Krakowa. W najbliższej okolicy jest trudno znaleźć pracę. Dlatego postanowiłam iść do Urzędu Pracy i postarać się o staż. Zarejestrowałam się jako bezrobotna i złożyłam podanie.
W dzisiejszych czasach bardzo trudno wykształcić pracownika, więc możliwości posiadania stażysty są bardzo korzystne dla firmy, ponieważ za czym pracownik wejdzie w swoją rolę, mamy wsparcie środków finansowych ze strony Urzędu Pracy. Myślę, że jesteśmy na tyle zadowoleni już po pierwszym miesiącu, że stażystka ma u nas pełną szansę otrzymać zatrudnienie na pełny etat.
To kto bierze to akwarium, słuchajcie? Czyje to będzie akwarium? Co?
Zostanie u nas?
Zostanie?
Tak.
Dobra, to musimy jakoś podpisać jeszcze.
No ale no właśnie, trzeba napisać, kto zrobił.
Że to wy, wasze dzieło.
Stażystka nasza umie obsługiwać program komputerowy, umie obsługiwać kasę fiskalną i terminal do kart płatniczych.
Stażysta jest to osoba, która wykonuje większość prac, na które już starsi pracownicy po prostu nie mają czasu. Poza tym wykonując, zaczyna od, od tego pierwszego szczebla, od najbardziej prostych prac. Z czasem, na, w miarę upływu stażu, wiadomo, że dostaje nowe zadania i po, po, poznaje w zasadzie ten temat, ten rodzaj pracy, który w przyszłości ma zamiar wykonywać.
W moim urzędzie yy, solidną wiedzę, yy, solidną stronę prawną uzyskuje, a jednocześnie, jak mówię, bardzo się przydaje urzędowi. Jest stos tych dokumentów, na które wszyscy narzekamy, ale które trzeba wypełniać. Zyskuje samodzielność taką prawną, bym powiedział.
Zatrudniamy dwie stażystki. Są, należą one do grup długo bezrobotnych. Jesteśmy bardzo zadowoleni z takich pracowników z tego względu, że mogą oni zarówno dla siebie pod, pozyskać nowe doświadczenia, również zwiększyć swoje kompetencje, jak również dla nas, ponieważ w branży gastronomicznej jest bardzo dużo pracy i tak naprawdę każde ręce do pracy się liczą.
Pracodawca, zatrudniając stażystę, w, w dużej mierze albo w, czasami w dużym stopniu myśli też albo planuje zatrudnienie tego oto człowieka. Staż pozwala mu przyjrzeć się pracy temu człowiekowi i pozwala ocenić, czy on rokuje nadzieję na dobrego pracownika.
W ramach projektu Siedem Życzeń organizowaliśmy umowy dla czterystu młodych ludzi, którzy będą wykonywać swoje zadania stażowe u wielu pracodawców.
Do mnie przychodzi, zgłasza się wielu absolwentów studiów. To taki okres, kiedy pełni entuzjazmu z dyplomem Próbują się rzucić w dorosłe życie i napotykają na mur. I staż jest jakimś sposobem na podniesienie kwalifikacji, na zdobycie dodatkowego atutu w dalszym szukaniu zatrudnienia, do nauczenia się, bo, bo naszym absolwentom brak doświadczenia na pewno, a sporo wiedzy również, więc pożytki są obopólne.
Wchodzą bardzo trudne czasy, gdy środki publiczne, w tym środki Funduszu Pracy, będą zdecydowanie ograniczone. Urząd Pracy Powiatu Krakowskiego całą swoją siłę, moc i możliwości, które należą do, do, do nas, skoncentruje na pośrednictwie pracy i na poradnictwie zawodowym. Są to formy pomocy niezwiązane z finansami, ze środkami publicznymi, ale będziemy bardzo chcieli nawiązać współpracę z szerszym kręgiem pracodawców, bo tylko w ten sposób będziemy mogli połączyć pracodawcę i pracobiorcę, a taka jest nasza misja.
Skąd się bierze książka? Żeby dziecko wiedziało, że książka się nie bierze z księgarni, tylko jest jednak bardzo dużo pracy trzeba wykonać, żeby ta książka tutaj się znalazła, żeby ją wytworzyć.
Tak, żeby ją wytworzyć.